Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie, jakby to nazwać, ziemniaczano-serowa drożdżówka. Takie pyszne, pulchne i bardzo aromatyczne ciasto. Uwierzcie mi, że podając je, nie będziemy do końca pewni, co tam jest w środku, bo będzie tak nam smakowało. A więc zaczynamy. To jest coś innego, coś naprawdę fajnego i uwierzcie mi, smakuje rewelacyjnie. Dobra, do miski najpierw wlewam dobrze zagrzane mleko, ale nie gorące. Wbijam 2 jajka. Zrobimy to przez miseczkę. Nieraz pamiętam o tym, nieraz o tym nie pamiętam. Ale jak się nadzieję, to znów na kilka lat wystarczy. Wkruszam do tego 30 gramów świeżych drożdży. Jeżeli używamy suszonych, no to nie wiem, 10, może 12 gramów. Pamiętajmy, żeby drożdże były zawsze dobrej jakości i świeżutkie. Do tego teraz dodaję porządną łyżeczkę cukru. Solić na razie nie będziemy. I dokładnie to wyrabiamy. Wlewam trochę oleju. Powiedzmy 100 ml. Gotowe. Teraz wetrę 4 takiej średniej wielkości ziemniaki na grubych oczkach. Następnie wetrę około 100 gramów żółtego sera. To jest Emmentaler, ale może być również Gouda. Również ścieram na grubych oczkach. Wkroję pęczek takiego kopru. I wrzucamy wszystko do miski.
Dorzucam małą łyżeczkę soli. I dokładnie mieszam. Zobaczcie, powstaje taka fajna masa. Mąki przygotowane mam 700 gramów, ale nie do końca jestem pewny, czy zużyję całą mąkę. Po prostu będę ją wsypywał partiami. I będę sprawdzał, jaką gęstość mam po prostu ciasta. Ciasto powinno być dość gęste. Praktycznie tak, żebyśmy mogli nawet wyrabiać je dłońmi. Będzie pyszne, pulchne, lekko wilgotne. Po prostu coś wspaniałego. I tak przygotowane ciasto teraz przykryję ściereczką i zostawię do wyrośnięcia na jakąś małą godzinkę. To znaczy się około 45 minut. Musi po prostu urosnąć, musi być pulchne. No i ciasto mamy wyrośnięte, zobaczcie. Na razie je odstawię i przygotuję blachę. Blachę należy dobrze wysmarować masłem. Żeby nam nigdzie tam się, wiecie, nie zachciało przylepiać. Blacha wysmarowana, teraz wyciągniemy ciasto. Przełożymy je do blachy. W tym celu namoczę delikatnie ręce w zimnej wodzie. Ależ go narosło. Dokładnie rozprowadzam. Ciasto odstawiam. Biorę żółty ser i tnę plasterki. O takiej grubości. Nie wiem, zobaczymy, może plasterków wystarczy. I teraz tak. Plasterki wkładam w ten sposób. Ser się roztopi w trakcie pieczenia, więc tym się nie przejmujmy. Nada fajnego serowego smaku. Wiem, że to nie wyszło równo, ale to nic.
I teraz wysmarowuję dokładnie jajkiem roztrzepanym z mlekiem. I już nie będę czekał do ponownego wyrośnięcia, tylko wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na mniej więcej 45 minut. W porywach do 50 musimy zerknąć. Ciasto powinno ładnie urosnąć i się zarumienić. No i moje ciasto urosło bardziej, jak przypuszczałem. Zobaczcie. Oczywiście po wyjęciu z piekarnika odstawiłem na jakieś 10 minut, żeby przestygło. No wygląda fantastycznie, więc teraz spróbujmy je wyjąć z blachy. Jeżeli gdzieś się tam przylepia, to bierzemy nóż i odcinamy. Bo gdzieś tam zawsze ma prawo przyłapać. Jeszcze gdzieś tutaj trzyma. I co wy na to? Piękna ziemniaczana drożdżówka z serem w środku. Coś fantastycznego. Więc teraz musimy ukroić i oczywiście spróbować. Jest mega puszysta. Zobaczcie. Tutaj na dole jeszcze trochę sera zostało, który się tam, wiecie, roztopił, wpłynął do środka. Zobaczcie. Jest pulchniusieńka, a tutaj żółty ser pływa razem z ziemniakami. O, jak pachnie. A jest to dobre. Wow. No niesamowite. Zobaczcie. Taka drożdżówa z serem i z ziemniakami. Uważam, że w smaku jest lepsza niż taka tradycyjna na słodko. Do tego trochę masła teraz na taką ciepłą. Szklanka kwaśnego mleka czy maślanki. Wow. Nie ma nic lepszego. Zobaczcie. Ona jest po prostu idealna.
A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. Kilka składników i proszę, jaki efekt.